Trzecia część. Tajemnice w gołębniku. Jak na poprzednich dwóch częściach wspomniałem, podstawą hodowli jest zdrowe gołębie o wysokich walorach lotowo-powrotnolotowych oraz wartości rozpłodowej oraz zdrowy gołębnik. I tutaj podpowiem, że dzisiaj najczęściej producenci wykonują już te gołębniki wzorcowo. Niemniej jednak należy dodać, że przestrzeń dla wdowców powinna być około metra od celek lęgowych. Dobrze by była stworzona korytarzyk, taka uliczka między poszczególnymi gołębnikami. Rzecz w tym, że każdy gołąb, każda parka powinna mieć ten swój rewir, by inne gołębie im nie zakłócały. Ponieważ samczyk leci do samiczki, nie rywalizuje z samczykami, nie wytraca sił, jedynie forma lotowa, czyli fizjologia organizmu plus tęsknota za partnerką. Czyli nie wytracanie sił na bójki z innymi samczykami, dlatego też te gołębniki powinny być podzielone na mniejsze, tak na około 12 sztuk, czyli plus samiczki 24 sztuki, metr odległości do korytarzyka z rozsuwanymi drzwiami, a wymiary celek lęgowej to około szerokość 75 cm, głębokość 40, wysokość 45 cm. Mogą być z rusztami, ale niekoniecznie. No w tych nowoczesnych hodowlach należy karmić już bezpośrednio w celkach lęgowych, ponieważ ta ilość karmy zależy od aktualnej kondycji formy, czyli dajemy około 4 deko karmy na gołębia, przy czym tu obloty muszą być wykonywane 2 razy dziennie, by spalał tą karmę i to robimy już w okresie gniazdowania, czyli w metodzie wdowieństwa totalnego mokrego przy wychowie młodych. Po zniesieniu jajek już wykonujemy obloty, niejako je wymuszamy. I tutaj jest taki podstawowy warunek, że nie mogą jednocześnie na dach wylatywać i samczyk, i samiczka, ponieważ by to rozbijało ten rytm. Mając zamykane boksy, stosujemy to tak, że samiczka pozostaje w gnieździe, natomiast samczyki uwalniamy i robimy im oblot rano, później robimy oblot samiczką i pod wieczór znowu samczykom.
Dodam tylko, że samczyki siedzą w godzinach od 10 do 17, samiczki, natomiast samczyki od 10 do 17, natomiast w pozostałej porze i przez noc samiczki. Czyli można to również stosować, wykorzystując ten czasokres, nie mając zamykanych cel lęgowych, że w okresie od 10 do 17 samczyki przebywają na jajkach, dyskretnie, delikatnie wyganiamy wówczas samiczki na oblot. Jest to nieodzowne. Pierwsze obloty wykonujemy podganiając tą pakę flagą, by wymuszać ten lot po zimowym zastoju i sukcesywnie ten czas wymuszamy do około godziny treningu. Czy w okresie wychowu młodych leczymy? Otóż nie. Gołębie przygotowane były do sezonu jako zdrowe. Możemy stosować jedynie naturalne środki znane z medycyny ludowej, czyli tu propolis stosujemy, czosnek, tak jak bracia Jansenowie marchewkę raz w tygodniu. Tak czy inaczej stosujemy tylko medycynę ludową. Nie stosujemy żadnych antybiotyków kupowanych w sklepie, ponieważ wychów młodych to nie jest eksperymentowanie ze zdrowiem, te gołębie mają być zdrowe. Już przygotowujemy gołębie do pierwszych lotów treningowych i również zaczynamy w okresie kwietnia wywozić przed pierwszym lotem kabinowym gołębie na prywatne treningi. Ten dystans nie musi być długi, od 30 do 100 km jest wystarczający. Tutaj chodzi o stałość prowadzenia metody, czyli obloty raz, później dwa razy dziennie, po oblocie karmienie w gołębniku, generalnie w celach lęgowych odmierzamy dawkę 2 deko rano i 2 deko wieczorem. Tutaj jeszcze stosujemy około 20% jęczmienia, by gołębie były odtłuszczone, czyli na pierwszych lotach gołębie muszą być odtłuszczone, by nie miały zbędnej wagi. Te gołębie wówczas mają wigor, temperament i są skłonne do dłuższych oblotów wokół gołębnika. Jeśli chodzi o jak gołąb w formie wygląda, spójrzmy tutaj wizualnie. Dla przykładu Klinkhammer, żniwiarz Ryszarda. Ta sylwetka jest, upierzenie jest przylegające, szyja jest świecąca, w oczach widać blask, woskówki są kredowo-białe, jak również otoczki. Ta budowa jest zwięzła, Czyli gołąb w formie, ma upierzenie, wygląda mniejszy niż by w rzeczywistości był. Skóra na mostku jest różowa, bez złuszczeń. Tak więc pierwsze loty treningowe, prywatne za nami i już dajemy gołębie do kabiny. Tutaj karmienie na początku sezonu jest bardzo istotne, by te gołębie nie były zatłuszczone. Jeśli chodzi o inne porady, czy uczestniczymy we wspólnych gołębnikach, otóż jest to udowodnione, że wspólne gołębniki nie noszą żadnych znamion porównywania wyczynowości lotowej gołębia. To tak, jakbyśmy prywatnie wozili gołębie, więc one lądują losowo. Leci cała grupa, kto pierwszy, ten lepszy. Identycznie jest na wspólnych gołębnikach, gdzie gołębie są wypuszczane z jednego miejsca i lądują w tym samym punkcie. Tu jak w lotach konkursowych liczy się średnia prędkość, czyli gołąb, który ją uzyska, wygrywa, a obliczamy to jako iloraz drogi przez czas lotu. Tak więc nie uczestniczymy we wspólnych gołębnikach, ponieważ jest to tylko głupota. Dajesz najlepsze swoje gołębie i jeszcze do tego pieniądze. No nie ma większej głupoty. Ten swój potencjał zostawiamy sobie, ponieważ jest to nasza ciężka praca, zdobywanie pieniędzy, czyli chleba, jak i również dorobek hodowlany. Oczywiście uczestniczą hodowcy chytrzy, którzy chcą wzbogacić się. Niemniej jednak zawsze trafiają na bardziej przebiegłego organizatora, który im zabiera i te gołębie, i te pieniądze. Tak więc loty na wspólnych gołębnikach nie mają żadnych znamion porównania wyczynowości lotowej gołębia. Te loty <clears throat> organizujemy sobie prywatnie. Również możemy to porównać, podsyłając do zaprzyjaźnionego hodowcy kilka swoich gołąbków na wymianie, czyli ci najlepsi hodowcy, mistrzowie tak robią, ponieważ wiedzą, że dobrego narybku się nie kupi na żadnych aukcjach internetowych, więc wolą, ufając koledze, przyjacielowi, podesłać mu najlepsze swoje gołębie celem uzyskania podobnych klasą i wówczas można je śmiało sobie przelotować, a przy okazji dowiedzieć się, jak ten swój narybek zdaje egzamin na innym gołębniku. To tyle dygresji. Oczywiście tu jest dowolność wyboru, każdy robi co chce, nic mi do tego. Ogólnie na bazie doświadczeń mogę tylko to podpowiedzieć, bo już w latach 96, 7, 8 na moim słonecznym gołębniku testowałem gołębie od różnych zaprzyjaźnionych hodowców, głównie ze Słowacji i Czech.
Wracając do stymulacji formy lotowej, by nie zrobić tu mętlików w tej wypowiedzi, przypominam tylko, że metoda wdowieństwa totalnego suchego, metoda wdowieństwa totalnego mokrego, czyli przy wychowie młodych, na sześciodniowych jajach drugiego lęgu rozdzielamy je i rozpoczynamy loty treningowe, grupowe już z kabiny lotowej. Wcześniej robiliśmy to indywidualnie. W okresie wychowu młodych nie leczymy gołębi, gołębie były przygotowane. Stosujemy preparaty na bazie oregano, czosnku i tym podobnie, czyli te znane z ludowego tego zielarstwa. Oczywiście szczepienia ochronne były przeprowadzone. Istnieje tu troszkę niuansów takich, jak wzmocnić gołębia, niemniej jednak dla początkujących hodowców tego nie polecam. Karmę już mamy zgromadzoną i tutaj uwaga, by tych gołąbków nie zatłuszczać na początku sezonu. Bacznie śledzić pogodę, ponieważ od przewidywanej pogody należy przygotować gołębia według jego zapasów sił, czyli tej wagi tak zwanej. Czyli lot pod wiatr nie będzie takim samym jak lot z wiatrem. I tu ten czas lotu wydłuża się niejednokrotnie o 2 godziny. Tak więc baczne śledzenie pogody, zaopatrzenie gołębi we właściwą dawkę glikogenu zawartego w wątrobie spowoduje, że będziemy czekać z nadzieją na przylot tych gołębi. Z ogólnych jeszcze porad, gdzie należy kupować, wcześniej wspominałem, zaprzyjaźniamy się z mistrzami oddziału, okręgu i tam zamawiamy już teraz ten żniwny lęg młodych, ten lęg po wdowcach. Nie kupujemy na aukcjach internetowych, na wystawach, ponieważ w tej chwili tam są wypychane wszystkie gołębie, które nie zdały egzaminu w hodowli i próbują hodowcy omamić innych kolorowymi rodowodami, czy tudzież retuszowanymi fotografiami. Nadzieja zawsze jest w młodym potencjale hodowli, czyli stan hodowli ustawiamy na bazie około 50% gołębi rocznych. To jest ta nasza przyszłość, nasza siła. Również jeśli chodzi o szybkości, te gołębie roczne są rewelacyjne. I procentowo potem mamy mniej dwuletnich, trzylatków, a już pojedyncze czterolatki, które będą uczestniczyć w lotach tych długich, ekstremalnie długich, ponieważ rywalizować z hodowcami, którzy są doświadczeni stażem hodowlanym i lotowym, musimy posiadać ten potencjał 4, 3, 2 i rocznych gołębi. Nie wybierajmy się na bójkę z rocznymi gołębiami, ponieważ jedna niekorzystna aura spowoduje, że zostaniemy zamiecieni wraz z historią. Ci przewidujący hodowcy dbają, umiejętnie rozprowadzają drużynę, gdy przyjdzie końcówka sezonu, 500, 700, 500, 700, nieraz trzeba gołębiowi dać odpocząć, zrobić mu prywatny lot, zestymulować tak jakby był na locie i w ten czas możemy patrzeć ufnie w przyszłość. Spójrzmy jeszcze raz tutaj na grupkę moich gołębi z linii żniwiarzy. One wywodzą się od Flora Vervoorta, króla średnich dystansów. Te gołębie kapitalnie dziedziczą te cechy. Zarówno bezpośredni synowie Flora Vervoorta, jak i tutaj ten gołąbek urodziwy. To typowy przedstawiciel średniego dystansu, aczkolwiek loty 700 też mu leżą. Jak widać, ta woskówka, czyli narośl na dziobie, jest kredowo biała, otoczka wokół oko lekko różowawa, ponieważ ten gołąb się wywodzi z Jansenów, jak i również tutaj widać te mazane pióreczka. Także to jest czysty, klasowy gołąb z linii braci Jansen, czyli typowy przedstawiciel. Jak zawsze przypominam, spoglądamy na dekalaż. Oczywiście jakieś uchybienia też pokażę. Już widać, że ten rząd drugich lotek nie jest tak równomierny, ale to tylko dlatego, że ten gołąb jest akurat w rozpłodzie i tam był intensywny wychów młodych, więc te piórka potem troszeczkę widać na nich te ślady wychowu młodych. W sezonie lotowym na czterech ostatnich lotkach będą się pojawiać takie olejowe plamki. To będzie świadczyć o tej zbliżającej się formie lotowej. Również gołąb powinien być gęsto upudrowany. Tutaj między lotkami również puder. To są w powiększeniu kuleczki. Ten puder produkują pióra puchowe i to ma za zadanie warstwę termiczną tworzyć, jak i również, żeby te lotki między sobą się ślizgały na tych kuleczkach pyłu. Mostek powinien być długi, jak najdłuższy, ponieważ tutaj przyczepione są mięśnie piersiowe, które są tą siłą napędową skrzydła. One, symptom tu jest napompowanej dętki.